<clears throat> Dariusz Sojka, restaurator z Łodzi. Tutaj dodam jeszcze do tej ostatniej wypowiedzi. Padła taka w tej naszej tutaj dzisiejszym spotkaniu dyskusji padła taka informacja, że branża budowlana i hotelowa kupuje za 23, a sprzedaje za 8. Szczerze mówiąc, nawet nie byłem tego świadomy przed tym spotkaniem, także dziękuję panu. Natomiast nikt nie powiedział o tym, co się stało po wprowadzeniu tak zwanej tarczy antyinflacyjnej. Jak wcześniej płaciliśmy VAT 3%, powiedzmy, tak teraz 8%. To jest podatek obrotowy, lata 90. się kłaniają. A wartość zwiększonego VAT-u w mojej firmie tak naprawdę oddała całą subwencję i dotację netto, którą dostałem. Już w tym roku.
To jedno zdanie.
Dziękuję bardzo.